Hej wszystkim, Oliwia z tej strony. Moi drodzy, z góry wybaczcie mi odgłosy w tle, ale sąsiad ma remont i to już naprawdę od dłuższego czasu. I sprawa wygląda tak, że niedługo się bronię. W związku z tym będę przechodziła tak zwany egzamin dyplomowy i na egzaminie dyplomowym mogą pojawić się różne pytania, w tym jak ludzki mózg filtruje informacje. No i ostatnio udało mi się dotrzeć do całkiem nowych informacji z tego roku, które myślę, że dla Was mogą być dosyć zaskakujące. Mianowicie w Kanadzie, w Toronto, zaczęto prowadzić badania nad czymś, co się nazywa parapsychologia, czyli wiecie, różne tutaj zdolności typu, że telepatia, że jak to jest, że my na przykład czasami jesteśmy w stanie się domyślić, co ktoś chce powiedzieć, albo zdarza się, że na przykład dwie osoby mówią dokładnie to samo w tym samym czasie, czy na przykład coś jeszcze w rodzaju telekinezy, czyli wiecie, ta zdolność do ruszania różnymi przedmiotami. No i jak się okazuje, mózg ludzki skrywa naprawdę wiele tajemnic, bo wybrano sto osiem osób, z których utworzono grupę badawczą. No a w zasadzie te sto osiem osób jeszcze podzielono na grupę, która, że tak powiem, nie była poddawana realnym oddziaływaniom, bo właśnie o jakich oddziaływaniach mowa? Mowa o stymulacji magnetycznej mózgu, która może dane obszary wyciszać albo pobudzać, w zależności od tego, z jaką chorobą albo zaburzeniem mamy do czynienia. Na przykład w przypadku depresji pobudza się określone obszary mózgu tą techniką. No i też warto wspomnieć, że nie jest to jednorazowy zabieg, tylko często to jest cały cykl takich zabiegów. I właśnie tutaj z tych stu ośmiu osób wytypowano takie, które miały zaaplikowane placebo. No i jeszcze podzielono to dodatkowo, bo znalazły się osoby, którym modyfikowano działanie prawej kory czołowej i lewej kory czołowej. I do pewnego stopnia je wyciszano. No i w przypadku tych, gdzie była prawa kora czołowa, nie zaobserwowano za bardzo efektów, ale w momencie, kiedy była ta lewa, czyli odpowiedzialna za tą, wiecie, taką racjonalną część, logiczne myślenie, właśnie za te wszystkie tak zwane wyższe funkcje u człowieka i która no, też rozwija się dosyć długo, no to zaobserwowano, że tutaj osoby, uwaga, uwaga, były w stanie poruszać strzałką na ekranie i wpływać na to, czy były wybierane liczby zero albo jeden. Jest to bardzo ciekawe, ponieważ to wygląda tak, jakby ludzki mózg rzeczywiście mógł oddziaływać w pewien sposób na otoczenie. Natomiast tutaj też należy sobie zadać pytanie, czy to dobrze, że właśnie ta lewa część tej kory czołowej, wiecie, ta zdroworozsądkowa część, że została tutaj w pewien sposób wyłączona. No nie do końca, dlatego że jest to taki obszar, który powoduje, że my w życiu staramy się kierować moralnością, że potrafimy w sposób empatyczny podchodzić do innych ludzi.
że gdzieś tam wstrzymuje to nasze impulsy i takie, wiecie, reakcje emocjonalne, że jak na przykład cię ktoś wkurzy, no to nie rzucasz się automatycznie na tą osobę, tylko tak czy siak starasz się rozwiązać problem w inny sposób. Więc tutaj powiedzmy, że zmniejszenie aktywności tej części mózgu no, może być niekorzystne. Natomiast o czym jeszcze warto wspomnieć, to że badaniu poddano osoby neurotypowe w dużej mierze, bo gdyby to były W W O, no to nawet nie trzeba by było wyłączać tej lewej części, bo W W O ze względu na odmienną tutaj budowę układu nerwowego mają tak po prostu w sposób naturalny. I tutaj w zależności od tego, na jaką osobę traficie, to może ona mieć rzeczywiście tutaj różne nietypowe zdolności. No i jak to jest, że na przykład w przypadku W W O nie dochodzi do zniesienia tej moralności. Osoby wysoko wrażliwe postępują w sposób moralny, empatyczny, dlatego że po prostu mają części mózgu bardzo szeroko rozwinięte, wiecie, neurony lustrzane i te inne odpowiedzialne za empatię. W związku z czym w ich, ich sytuacji nie ma takiego ryzyka, że właśnie dojdzie tutaj do jakichś niepożądanych zachowań i że na przykład osoba wysoko wrażliwa gdzieś tam straci panowanie nad swoim zachowaniem. Na szczęście tutaj nie mamy do czynienia z tą sytuacją. Niemniej muszę przyznać, że jest to bardzo ciekawe. No i tutaj będę trzymała kciuki za dalszy rozwój tych badań. Ja Wam ten artykuł podlinkuję w opisie, no i będziecie mogli sobie tutaj nieco się zapoznać z nim. No i naprawdę, trzeba przyznać, temat wyjątkowo ciekawy i ja osobiście bym na to nie wpadła, żeby nie te pytania na egzamin dyplomowy, na który teraz się sporo uczę. Także to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego krótkiego filmu i wyczekujcie recenzji tutaj pewnego hitu kinowego, który niedługo się pojawi. Na razie!